Is the countless numbers hunger for worldwide renown. All the pimping sons of plunder will roll up their sleeves, all searching for the answers they don't even care to know. Give it to me, give it to me, you like it.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Darth Camillus, to jest UnEpic i kontynuujemy naszą przygodę. Mam doniczkę, co zresztą możecie zobaczyć tutaj, jest doniczka z białego marmuru i teraz musimy pójść po mandragorę. Czy ja pamiętam, gdzie ona była? Ona była chyba tutaj, nie? Tak jest, tutaj była, wykopmy ją. I wracamy do naszego sześcianu. Szybciej. Dobra, jesteśmy. Proszę bardzo. Cyk. Czuję, jak moje moce wracają. Wszystko dzięki tobie, mój młody przyjacielu. Przekazuję ci moją wiedzę na temat zielonej magii. Niechaj twoje oczy będą zdolne odczytać każdą księgę związaną z magią leczenia, abyś mógł w słusznych celach korzystać z tej wiedzy. Magia leczenia została dodana do twojej karty postaci. Od tej pory będziesz mógł używać punktów umiejętności, aby pogłębiać swoją wiedzę na ten temat. <laughs> Jak ja lubię te czaszki. Księga leczenia. Gdzie jest księga leczenia? Ti, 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 ti. Czekaj. Księga lodowego oddechu? Nie, to jest księga leczenia? Tak. Kopiuj mi to do księgi czarów. Dobra, i teraz czary, leczenie, zielona esencja. No nie mam za dużo, ale przypiszemy skrót 6, bo nie używam tego. Dobra. No i co? I mamy to zrobione. I czy ja teraz wiem, dokąd ja mam się udać? Bo ja ogólnie mam jakieś klucze tutaj jeszcze, nie? Poczekaj, czerwony klucz do kopalni użyty. Klucz do ogrodu użyty. Klucz do kanałów użyty. I jest tu jeszcze jakiś klucz? Widzę. Klucz do biblioteki. Tylko gdzie jest biblioteka? Musimy poszukać biblioteki. Co tu jest? O, ho, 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 tu nie. Nope. <laughs> Gdzie jest biblioteka? Gdybym ja ci wiedział, gdzie jest biblioteka. Dobra, ale pójdźmy sobie skrótem.
Pokażę wam przy okazji, dokąd prowadzi druga droga tutaj. O ile wcześniej nie pokazywałem. Nie wiem, może pokazywałem, może nie. Prowadzi tutaj. Skorzystajmy z furteczki i przy okazji zapiszemy sobie grę, jak już tu jesteśmy. Zawsze od niego takie iskry leciały? Chyba zawsze. Ale teraz K jest biblioteka. Nie wiem. Może tam na górze. Czekaj, musimy posprawdzać wszystkie te takie przejścia, które dokądś nas prowadzą, ale jeszcze nie zostały odkryte. To wszystko trzeba sprawdzić teraz. W ogóle Unepic teraz jest, jak zauważyliście, często. Poczekaj. Gdzie jest żaba? Przywołaj żabę. Niech on żre te. No żryj, ale to żryj to, synek. Tam czerwona esencja została. No tak, nietoperz się uleczył. Dzięki, ziomek. Dokąd ja chciałem iść? W górę. Czyli niepotrzebnie lezę tam. Dobra. Ale go sieknąłem. Proszę bardzo. Dobra, odwołajmy już żabkę. Tu nie ma nietoperzy. Nie macie szans. Czy tu jest biblioteka? Tak. Tak. Tutaj jest. O, come on. Trochę się martwię, Zera. Gwiżdżę na twoje troski. No dalej, zapytaj mnie o co. Nie, nie zapytam. Okej, i tak ci powiem. Widzisz, myślałem trochę nad tą teorią o prochach w piwie, ale to się kupy nie trzyma. Halucynacje nie trwają tak długo. Myślę, że jest jakieś inne wytłumaczenie. Co o tym myślisz? Dalej sądzisz, że to wszystko to fikcja? Oczywiście i mogę to udowodnić. W jaki sposób? To proste, dzieją się tutaj rzeczy niemożliwe. Na przykład jakie? Mogę spać z dużej wysokości i nic mi się nie dzieje. Harnakon tak zaczarował to miejsce. Rozumiem, stwory w zamku gadają w moim języku. Harnakon zaczarował zamek tak, aby wszyscy jego mieszkańcy mogli się swobodnie pomiędzy sobą porozumiewać bez względu na to, w jakim języku mówią. Wyjątkiem jest czarny język. No tak, teoria uniwersalnego tłumacza. Jeszcze jedno. Tutaj jestem zdecydowanie bardziej giętki. Bardziej giętki? Po czym poznajesz? To bardzo widoczne, jak się schylam. Małego mam na wyciągnięcie, nie powiem czego. Ręki? Ty to jesteś domyślny. Jak wystrój Windowsa po reinstalce. Nie dzięki. Nie, nie, nie ręki. Nie powiesz chyba, że Karnakon tak zaczarował ten zamek, żeby stwory mogły sobie fellatio strzelać. Boże.
A ty jesteś zdegenerowanym dewiantem, nawet nie chcę wiedzieć, co ty w domu po nocach robisz. <laughs> Come on, dobra. Otworzyliśmy sobie coś, tak? Dobra. Oj, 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 nietoperze, nietoperze. Chodź tu. Coś mnie ssie. Wampirzy zasysacz. Może jednak przywołajmy żabkę. Zbieraj esencję. No come on, zbieraj esencję. Skrzydło nietoperza też się przyda. Na dół. O! Niechcący. Złoto. <laughs> Lubię ukryte skrzynie. Tu coś łazi. Tu coś łazi. Eliksir większej regeneracji. No to się przyda. Dobra. Tu już nic nie ma. A może? Nie. Nic tu nie ma. Dobra. Coś mnie ssie, nie? Ale nie mogę na drabince tego zdjąć. Ach, ta fizyka gry. Dobra. Więc tutaj. Jeszcze nie wszystko zapaliłem? Coś pominąłem? Nie, nic nie pominąłem. Tam dalej pewnie trzeba będzie coś zapalić, ale na razie mapka. Nie mogę tam doskoczyć. Pewnie z góry da radę. O, jakieś... Uhuhu. Ej, żaba mi się pali. Dobra, ja tą żabę schowam, bo nie chcę jej używać na razie. Tu mamy jakiś klucz. Fuck, teraz ja się palę. Dobra. O, come on. Jakie byki. To już nie byle co taki przeciwnik. Dawaj złoto. Czy ja mam kluczyk do tego? Nie mam. Klucz do hali. Dobra. O fuck! Żrący kwas! Żrący kwas! Żre mnie kwas. Dobra, tu coś. A! Żrący kwas! Żrący kwas! Tu nie mogę nic rozbić? O, ale rozświetliłem sobie przy okazji to. No. Jumpuj! Dobra.
O, siemasz, co jest? Nie wstyd ci z taką młodą dziewczyną starcze? Mogła być twoją córką. To moja córka. Aha, ma twoje oczy i w ogóle czy przypadkiem nie ma teraz okresu rui? Jeśli chcesz, mógłbym ją wziąć w obroty za odpowiednią opłatą oczywiście. Chcę silnego, dużego wnuka. Chcę, aby wielki ork Grom spłodził go. Niech zgadnę, nie możesz go znaleźć, jeśli chcesz, abym go poszukał, zrobię to za odpowiednią opłatą. Ja już go znaleźć, wielki Grom za drzwiami. Cholera, dwa razy pudło. Ja prosić ork, by zapłodnić córka, ork mówić nie. Naprawdę? Może on woli, no wiesz, bardziej męskie typy. Ork nie kleryk. <laughs> O Boże. Ork wojownik. Mówię, że on może być orkoseksualistą. Ja nie rozumieć. Grom obrazić moja córka. Jeśli on nie zapłodnić moja córka, to on nie zapłodnić żadna inna samica. Ja dać dobra prezent, jeśli Grom stracić męskość. Nie lepiej, żebym go zabił? Zginąć w bitwie to wielka honor. On ma nie mieć honor. Jak mam go niby pozbawić jego męskości? W Austinie Powersie gruby drań użył wiertła, ale ten ork chyba nie jest zamrożony, no nie? Grom spać w pieczara za drzwiami. Musi użyć pijawek na kroczu ork. Inne orki patrolować, ty musieć być ostrożny. Niezły plan, jeśli użyję pijawek na jego wacku, to zrobi się suchy jak rodzynek. A skąd ja mam do cholery wziąć pijawki teraz? Dobra, powiedzmy, że na razie tam nie wchodzimy. Ale jakie teksty? Co się dzieje z tą grą? Co się dzieje? Dobra. Ork z 8 pijawkami. Tak się nazywa zadanie. Dobra. Skoro się tak nazywa, jak stoimy na mapie, tutaj, ale mamy na dole pomieszczenie oświetlone, więc jest gitara. Chodź tu ciulu, chodź tu ciulu, to są orki chyba, nie? To co ja biję teraz. Ty z tym kwasem, pierdziel się. Jest oświetlone. Hell yeah. No skacz tam, teraz nie skacz. Teraz skacz. Dawaj złoto, złoto się przyda. No i co? To gdzie my możemy teraz iść? Możemy iść się bawić z orkiem. Co na razie bym na to poczekał troszkę. Aj, spadłem, dobra, ale nieważne. A córka ma coś do powiedzenia? Kolejna samica w rui. Ty erotomanie, ty.
O! Wężuś. Where the fuck am I? Dobra, tu jestem. Już wiem. Fucking hell, nietoperze. Nie lubię latających przeciwników w grach. No, właśnie dlatego nie lubię. I jeszcze się do mnie przyssał. Dobra. Co by tutaj zrobić? Tak, dzięki. Ale przez to mogłem zabić tego ciula. Ale go sieknąłem. Chodź tu, następny draniu. Proszę bardzo. Czerwona esencja. O damn, jakie tu jest fajne pomieszczonko. Nie! Dobra, nieważne. <laughs> Daleko nie poleciałem, nie? To jest najważniejsze. Dobra, sieknąłem go. Sieknąłem go, chociaż mnie żre kwas, ale sieknąłem go. Zaraz się uleczymy, bo wypadło z niego serduszko. Dobra, co jest w skrzyni? Niebieska esencja. Przyda się do czarów lodu. Mam mało zielonej esencji, dlatego się nie leczę. Tak, nietoperze. Fuck it, fuck it. Fuck it. Złoto. Lampka. Złoto, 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 czerwona esencja. Teraz muszę to dziadostwo odkleić od siebie. Dobra. I tam na pewno jest coś, czego jeszcze nie oświetliłem, nie? No ale to najpierw na górę. A wąż! Skąd tu wąż? Drugi wąż. Nie lubię wężów. Polecę gościa z łuku. A, tak. Ja lubię ten swój toporek. Pika! Szybkiego ataku. Pika, pika. 128. Nie lubię pik. Ach, kij z łukiem. Chodź tu, ciulu. Jeszcze nie wszystko oświetlone. Jeszcze nie wszystko oświetlone. A, dobra. A spróbujmy, bo mam tutaj mały eliksirek, to wypijmy to. Dobra. I skaczemy w dół. Skaczemy tu w dół.
O, zera? Co? Parlez-vous français? Nie rozumiem. Aha, więc rozumiesz po polsku, ale nie po francusku. Co? O co ci chodzi? Mówiłeś, że Harnakon tak zaczarował zamek, żeby istoty mogły się swobodnie porozumiewać, nawet jeśli mówią różnymi językami. W rzeczy samej. Tak, ale teraz powiedziałem coś w innym języku, a ty nie wiedziałeś, co mówię. Ergo całe to gadanie o zaklęciu jest kłamstwem. Może nie umiesz go w stopniu dostatecznym. Że jak? Francuski to mój drugi język, posłuchaj. Salut, je suis un garçon, j'habite chez moi avec un père and ma mère, vous êtes un murwe shadowy? Wygląda na to, że go umiesz, ale dalej cię nie rozumiem, bo nie jesteś na poziomie, stary. Poza tym w kopalni spotkałem psa, który cały czas szczekał. Czemu zamiast szczekania nie słyszałem czegoś na kształt gryzę cię, gryzę cię? Zaklęcie nie działa na zwierzęta. Dobra, a co jak napiszę coś na ścianie? Dasz radę to odczytać? A ty dasz radę się zamknąć? Okej, okej, już się zamykam. Żeby nie było, ja francuskiego nie umiem. <laughs> O, tutaj mamy furteczkę. Jak ja lubię furteczki. Ale może najpierw trochę na dół jeszcze. O, gdzieś słyszę wężora. Jest i wężor. Trójeczka, nie będę cię zatruwał, bo życia nie mam aż tyle. Dawaj zieloną esencję. Jest! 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 A gdybym zszedł na dół, to co jest na dole? Aha, ta drabinka. Dobra. Czyli mnie to nie interesuje. A tutaj co jest na dole? To światełko. Czy ja chcę iść tu? Chcę iść tu, bo tu są te ciulasy. Ale mnie dziabnął, 64 obrażenia, chodź tu. Mały szmaragd, dawaj mnie to, dawaj mnie małe szmaragdy. Chodź tu, chodź na solo, kutasiarzu. Mam levela, mam levela, tak jest. Dobra, i jeszcze lampeczka. Czekaj, rozdamy punkciaszki. Topory. Wytrzymałość na pewno. Zbroje. Leczenie i mróz. Dobra. Wsio. Tu mogę iść dalej. Są jakieś drzwi. Tam jest kwestior. Dokąd mnie prowadzą drzwi? Do kwestiora. Aha, widzicie? To ja sobie tutaj ani będę pamiętał, że te przy bramie, za bramą są questy. Tam na razie nie pójdziemy dzisiaj. No i co? Ale cię zrobiłem w ciula, gościu. Ale jesteś miętka faja z ciebie, wiesz? Tyle ci powiem. Jesteś miętką fają.
Miętki fajuch, miętki fajuch. Gdzie ty polecisz teraz, ty? A ja se otworzę drzwi. Które to drzwi? Te drzwi. Dobra, będę wiedział. Teraz tego trzeba zaharatać. Od tyłu nawet nie ma szans. Elfie ucho, to są elfy? A nie wyglądają. Bardziej mi to wszystko na orki wygląda, ale może się nie znam. Czy zobaczcie, jaki luzak. Gościu już biegł na niego przeciwnik, a on sobie jeszcze lampeczkę zapalił. Gdzieś tu muszą być jakieś te... Jak coś do użycia klucza, bo tutaj już oświetliłem chyba wszystko, a tam nie mogę wleźć. Dobra, słuchajcie. Przydałoby się robić questy, ale może jeszcze zwiedzimy sobie tutaj Siła giganta. Andre the Giant. If you know what I mean. Zwiedzimy sobie szybko tutaj. Najszybciej jak się da. O nie, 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 bosik, bosik, bosik. Dziękujemy za bosika na razie. Za bosika na razie dziękujemy. Te szmaciarze. Satyry. A propos satyry, to myślę, że może w tym tygodniu pojawi się stand-up. Ale tego nie gwarantuję. Dobra, ciule, milcz. Mam jakiegoś questiora, siema ziom. Ej, mały, nie powinieneś się tutaj kręcić, to niebezpieczne miejsce. Nie martw się, zrobiłem parę pułapek. Chyba pułapek. No pułapek, przecież mówię. Aha, i tylko to, tak? To nie jest questior. Dobra. Zadania. Zaznacz zadania jako aktywne, bo mi się przez przypadek zaznaczyło jako nieaktywne. Tam na górze jest lampka, ja tam muszę się udać. I będę kończył. Przeniesiemy się do... Oczywiście. Dobra. Tak jest. Kolejne pomieszczenie oświetlone. Dobra, jest dobrze. Dobra, przeniesiemy się oczywiście tu, gdzie zapiszemy grę. I dziękuję wam za uwagę. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jakiegoś komentarza, zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Ten odcinek był mega śmieszny i kontrowersyjny. Pozdrawiamy kleryków. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Jeszcze raz trzymajcie się. No i cześć!